Samoizolacja, z domu się nie ruszam, choć nie znam nikogo, kto by miał wirusa. Jedzenie, czytanie, spacer z psem po wydmach, po zakupy w masce skradam się do Lidla. Na niedzielnej mszy zapytałem żonę, czy wypada klękać przed telewizorem. Wypada czy nie? Chcesz to sobie klękaj, tylko raczej w czasie mszy, nie podczas orędzia. Na przetrwanie, na przetrwanie, woda nalana do wanny. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny. Flaszki opróżnione, zapas szybko znika, serial za serialem, Netflix się zatyka, memy obejrzane, wysłane WhatsAppem, niech też i znajomi się uśmiechną czasem. Co portal to bardziej stara się nastraszyć, książę Karol ma wirusa, w Biedronce brak kaszy, a ktoś ze znajomych powiedział na czacie, że Korona królów znowu jest na czasie. Na przetrwanie, na przetrwanie, woda nalana do wanny. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny. Żonglowałem rolką, choć to cenny papier, nie tak źle, dwie szyby w drzwiach i żarówka w lampie. Prawie nie ma meczy, cyrylicą klikam, ależ mnie wciągnęła białoruska liga. Regularnie ćwiczę brzuszki i przysiady, brzuszki dwa, przysiady trzy, więcej nie dam rady. Siłownia w salonie, telewizor, pilot, no i w 2 tygodnie przytyłem 2 kilo. Na przetrwanie, na przetrwanie, woda nalana do wanny. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny. Odpalam e-booka, kolejny kryminał, chyba w tej Skandynawii co drugi to glina, a drugi co drugi nieprzeciętny zwyrol. Bałbym się tam mieszkać, oni wszyscy zginą. Teorii spiskowych szukam w internecie, u Buka obstawiam archiwalne mecze. Wszystkie półki szafy zajmuje makaron, mąka i konserwy, co na to QAnon.
Na przetrwanie, na przetrwanie, woda nalana do wanny. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny. Wyzwanie przyjęte, stare zdjęcia wrzucam, będą mieli niezłą bekę znajomi z Facebooka. Kolega napisał, żebym się ogarnął, nie daj się w łańcuszki wciągać, oni tego pragną. Zanim wrzucisz zdjęcia, pomyśl ze dwa razy, bo to Facebook robi test rozpoznawania twarzy. Jacy oni, pytam sam sobie, odpowiedz ci, co mają nas za stado baranów i owiec. Na przetrwanie, na przetrwanie, woda nalana do wanny. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny. Na przetrwanie, na przetrwanie, whisky nalana do szklanki. I tak mija, i tak mija kolejny dzień kwarantanny.